Siemanko, siemanko, witajcie z tej strony wasi Wojownicy Ostrości. Z wami Ostry Miś, Wściekły Byk i nasz Michał.
Michał. Tak, nasz Michał. Nie oddamy.
Nasz Michał. Nie oddamy go.
Tak, kolejne ostre testy.
Kolejne ostre testy, kolejny ostry odcinek. Dzisiaj bardzo ostry odcinek. A Tomek, znaczy Ostry Misiu, przedstaw, co tam mamy dziś.
Sos Klapperschlange. Klapperschlange, czyli grzechotnik. Taki wąż.
Zacna niemiecka produkcja, która siądzie nam na bebech.
Tak.
Klasyczek.
Sosik, co prawda wyprodukowano w Kostaryce, ale jest on, umówmy się, niemiecki, tak?
To są ci Niemcy, którzy emigrowali zaraz po wojnie.
Tak, po 45.
Po 45.
Na etykiecie możemy przeczytać, że producent go wycenia na 150 tysięcy skowili w skali. Zobaczymy.
A w smaku od 0 do 10 minus 5.
Moc 10, podejrzewam, że na 10 też. Sos Grzechotnik Klapperschlange.
Może 10 na 9, tak jak na ostatnim sesji.
Skład.
Skład.
Papryka habanero, woda, ocet. Papryka habanero, woda, ocet cydru, przepraszam, cebula, ananas, ekstrakt z papryki, marchewka, marakuja, papaja, cukier, czosnek, guma ksantanowa i witamina C. Objętość netto 148 ml, przed użyciem wstrząsnąć. Po otwarciu przechować w lodówce i spożyć w ciągu 4 miesięcy. Importer będzie piekło. Tak, wyprodukowano w Kostaryce.
Nie mamy nośników.
Co do wartości odżywczych, tutaj są po niemiecku.
Mamy. Mamy, bo Michał mówi, nie mamy nośników. Mamy. Tylko trzeba będzie ten.
Aha, to robimy cięcie na nośniki.
Tak.
Dobra, było szybkie cięcie, wracamy już, jak widzicie, mamy kurczaki.
Tak, wracamy do was.
A ja skończyłem na tym, że jest tabelka wartości odżywczych po niemiecku, którą postaram się odcyfrować.
Będziesz ją czytał po niemiecku, czy po polsku?
Fatu ma 0, węgli ma 7, w tym cukrów 4 i soli ma na pewno 2,39 gramów na
Pocieszające.
100.
Nawet tu mają ten 39.
<laughs>
Tak.
Niemiec może wyjść do Kostaryki, ale
Achtung, extrem scharf, kein Haut, auf Angen Kontakt,
niemieckość z Niemca nie wyskoczy.
Ordnung muss sein.
nur alles, erze, coś tam.
Arbeit macht frei.
Dobra, nie będę się tutaj popisywał czytaniem w języku, którego nie znam.
Otworzysz? Uważaj na paluszki.
Otworzę. Już jest otwarty. Powiem Ci, że składowo on mi coś przypomina, tak się zastanawiałem co. I mam wrażenie, że on mi przypomina w składzie iguanę en fuego.
No wiesz, zasadniczo jak coś ma ekstrakt ocet i habanero, to
A dobra, Jest tu habanero, jest ocet, jest marchewka. Mam wrażenie, że te marakuja, papaja i tak dalej też w iguanie były. No to nie jest.
znaczy się w iguanie one mogły być, albo było, ale mam wrażenie, że była albo to, albo to. Natomiast była wyczuwalna? Nie była wyczuwalna. Ani marakuja, ani papaja.
Tam był dziwny posmak tego ekstraktu. Mam nadzieję, że tu on będzie trochę lepszy.
Zależy, bo szukaliśmy na zagranicznych stronach, jakie tam ekstrakty były pododawane.
Nie.
Nie znaleźliśmy, nie było informacji sprecyzowanej, co to jest za ekstrakt.
O, ale nie ma ani kapka.
Nie ma ani kapka?
To dobrze.
No dobrze, powąchaj i co czujesz?
Szczerze?
Szczerze? Powiedz, że to jest przyjemny, miły zapach.
Bardzo podobny zapach, ponownie się powtórzę, do iguany en fuego.
Może to jest taka niemiecka iguana.
Chyba tak.
Czarna z tym
Ocet papryki
czarno-żółto-czerwoną.
i jakaś dziwna nuta z tyłu, której nie potrafię określić.
Co, zawąchałeś ten? Zajechało Michałowi tutaj już też zapachem.
Na pewno ocet i papryki, ale jest jeszcze jakaś dodatkowa nuta, której nie potrafię stwierdzić,
Na pewno ta marchewka.
co by to mogło być. Tak, na pewno papaja.
Recenzja bez słów.
Już pachnie trochę mocą, nie? Ocet,
Gumą ksantanową pachnie.
gumą na bank. Albo witaminą C.
Chciałbym, żeby to pachniało witaminą C, ale nie. No, pachnie już w moim przypadku przynajmniej, już to już będzie coś wyzwaniowego. Ale mogę się...
Jakub będzie wiedział, co to za zapach. Przypomnij sobie iguanę en fuego i czy to nie pachnie tak samo albo podobnie.
Powiem Ci tak. Boję się tego sosu, bo w samym nutach zapachowych wyczuwam dwie niepokojące rzeczy, które były niepokojące, jak robiliśmy recenzję iguany.
No.
Zapachowo to jest to. I taka tłustość, ciężkość, oleistość zapachowa, którą robiliśmy W tym niemieckim sosie Friendly Fire.
Może to jest ta trzecia nuta.
Co mi wtedy tak siadło na bebech i umierałem.
No, tam był sztuczny aromat wędzarniczy akurat, tu go nie ma.
Tu czuję, ale tu czuję podobny kaliber takiej ciężkości. Oleistości takiej.
No w iguanie En Fuego też to miałeś tą taką dziwną oleistość i też był ekstrakt.
Masakra. To co, dozujemy? To ja mam dozować jako pierwszy, tak?
Dozujemy. No tak wypadło.
Te wszystkie najostrzejsze rzeczy to dla mnie. Konsystencja leista.
Ale z drobinkami jakimiś takimi.
Krwisto-czerwona.
Widać drobinki, które osiadają na szkle.
Widać drobinki, no. Zastanawiam się, czy to zlewać już teraz, czy poczekać na was.
No jak chcesz.
Sprawdzę, czy to się wsiąknie w ten.
Ja ci nie
Panierkę, czy się wsiąknie.
wystarczy ci. Myślałem, że się bardziej rozpędzisz, dlatego cię wolałem przyhamować.
Przecież o co ci chodzi? Jest cała łyżeczka.
No, płaska cała, no masz rację.
Trening czyni mistrza, nie?
My niestety sobie na płaskie nie możemy pozwolić.
Chciałem, żeby to był ten roleski, co go kiedyś jadłem.
O.
<laughs> No. Klapperschlange.
Na łyżeczce tutaj pozostają jakieś właśnie takie drobinki papryk, takich.
To już brzmi jak rozkaz rozstrzelania.
Jak kiedyś był właśnie w kabarecie, to chyba był Malicki, ten co grał na fortepianie.
No, Malicki Waldemar.
No.
I tam potem to ten, środem, potem potem.
No.
Generalnie niemiecki to...
Blitzschneidzu. Brzmi jak trochę Blitzkrieg. A jak się skończył Blitzkrieg, to wiemy z historii.
Dobra. Robimy to?
Jedziemy z tym śledziem?
Smacznego, że tak pozwolę sobie skłamać?
No.
Smacznego.
Smacznego.
Fuj.
Dziwno.
To jest oleista iguana.
Bardzo oleiste. Jakbym sobie oliwą polał.
No.
Czujesz tą konsystencję, Michał? Taką dziwną? Rozumiem, że walczysz z czymś.
Nie,
Ja walczę ze smakiem.
na razie walczę z psychiką, że mam jeszcze dwa kęsy.
No.
Jakie to jest niedobre.
Co?
Już mi się zaczyna odbijać.
Zjedzone. Worek gdzieś masz?
Mhm.
Oleiste, gorzkie. Już zjadłem, już przełknąłem, a dalej czuję taką oleistość w japie. Jakbym zjadł coś mega tłustego. Dużo bardziej tłustego niż ten sam kawałek kurczaka.
Kurczak generalnie nie jest tłusty.
Taką wręcz fryturą starą to jedzie.
Mhm. Takim ciężkim olejem.
I w tle jest, jeszcze mi się wyłania cały czas tutaj z policzków smak takiej gorzkości, goryczki. Jak tam chłopaki? A,
Mocno niedobre to jest.
tylko też jeszcze żuję. Ale mocno myślałem, że będzie gorzej.
Ja mocą też się spodziewałem mocniejszego uderzenia, bo to dla mnie nie jest mocny hardcore.
Jest mocno pikantny i tyle. No ale jeszcze nie ostry. Jak dla mnie.
No. Ale to jest, ja się przede wszystkim boję ciężkości tego smaku na żołądku.
No, smak ma niefajny. Tak. Nawet z Michałem sobie nie pogadam, bo obaj żują.
Masakra to jest. Smakowo to jest patola taka.
Gdzie on mnie swędzą?
O, swędzą.
Co ci robią?
Gilgotają.
Nie bolą, tylko sądzą.
Zresztą widać nawet na łyżeczce, że on
Nie spłynął.
Zostaje, no.
jest błyszcząca, jakby to była
Mhm. Ale zupełnie inny typ ostrości.
no inny, nienaturalny taki.
Ale jest taki stłumiony.
Ja go czuję tam na miękkim podniebieniu na początku gardła. W tym momencie.
Ja go czuję na całym języku i na wargach.
Ja już nie.
Ale ja jeszcze jem. Ja jeszcze nie
Nie unosił się i szybko dość zszedł. W moim przypadku. Moc, smak, czy co?
<clears throat> Generalnie wydaje mi się,
zjadłem.
że poprzednie sosy zrobiły na mnie mocniejsze wrażenie.
Mocą.
Tak? Że były bardziej takie brutalne, bardziej radykalne w kwestii ostrości, że na przykład jeden palił gardło, drugi palił czubek języka, a to jest po prostu chyba przez tą właśnie oleistość równomiernie, no bo język już wiadomo jest bardziej wrażliwy,
Wyżerał język.
Ale nie robi... Wiadomo, że ja wyglądam jak wyglądam teraz, ale jestem w stanie...
Nie najgorzej.
Nie mam... <laughs>
Trochę masz głowę spoconą.
No dziękuję, ale nie mam ani ciarek. Teraz dziwnie by mnie nad zębami dziąsła zaczęło jakoś tam. Ale to chyba od mówienia.
Pulsować.
Tak jakbyś sobie przetarł po prostu jakąś pastą po dziąsłach, ale nie ma szału.
Aha. No nie.
Sam
Też myślałem, że będzie dużo mocniejszy.
jego widok po prostu wzbudzał większe obawy niż faktycznie.
Natomiast smakowo dobry nie jest.
Nie, smakowo.
Ale ta oleistość też może, no nie ma tu czegoś takiego, co by się wybijało jakby, że ten...
Świeżego odbicia takiego.
No nie ma takiego po prostu smaku. On jest taki jakby pod czymś.
To jest po prostu taki gorzkawy olej z ostrością.
Zobaczymy jeszcze na czysto.
Z passata.
Gorzkawy olej z ostrością. Tu nie ma walorów smakowych.
Gorzkawy jest.
Jakbym się miał doszukiwać, to ich tu nie znajdę. I tutaj dla mnie
Też dobrze to ująłeś, że on nie jest gorzki, tylko jest gorzkawy. Nie, bo to nie jest takie uderzenie goryczą, tylko takie tak gdzieś się majaczy ta goryczka.
to nie jest takie piołunowe. Tutaj bardziej mnie zmartwił ten takie odczucie starego oleju
Oleju, no.
z uwzględnieniem mojego BPH. Bardziej mnie to zmartwiło niż same uderzenie ostrości.
Oj, tam olej jest dobry na ostrość.
Bo w przypadku ekstraktowych rzeczy uderzenie ostrości następuje dość szybko. I tutaj nastąpiło dość szybko zniesienie się tej ostrości, ale ona mnie nie przeraziła w żadnym stopniu.
W żadnym momencie.
Natomiast to, w którym momencie czułem tutaj respekt do tego sosu, to w momencie, w którym będę go przełykał,
Na czysto.
żeby go nie zwrócić. Teraz nawet jak mówię, to już mi się generuje taka ślina,
Dobra, trzeba go wstrząsnąć.
ale nie ze względu na jakieś bolące ślinianki czy coś takiego, tylko właśnie przez ten olej. Ten olej tego specyfiku.
Nie jest taki szałowy produkt.
Powiem Ci tak, jakbym miał wybrać produkt,
Mam wrażenie, że w smaku to też jest dosyć podobny do iguany Fuego.
El Fuego?
Ona też była dziwna.
jakbym chciał szukać produkt, który będzie mocniejszy, to znajdę z powodzeniem smaczniejsze sosy, które będą mocniejsze.
To co, lać?
Lać nie pytać.
Lać, dobra.
Lać, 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 lać.
Wiedziałem.
Lać nie pytać.
Czekaj, bo ja leję.
Lać nie pytać.
Czekałem na to, czy się tam patrzy.
Czekaj, żebym nie przelał teraz.
Ja bym wlał, a nie przelał.
Kurde. Panowie, nie róbcie mi tak.
No i?
Ja tyle na pewno nie wezmę.
Weź, ile się czujesz?
Ja dalej mam ten smak na języku zostawiony, jeszcze mam taki kapeć na twarzy.
Weź sobie dużą kroplę i będzie. No, będzie. Po co masz tutaj cheftać, nie wiadomo co zaraz robić.
Tak?
Nie, ty pełną. Tu masz wzór.
No to wzór. To jest wzór. Wzór niedościgniony.
Tak, niedościgniony. Worek masz, będziesz pełną najwyżej.
Dobrze.
Pokaż. No, będzie.
Będzie?
Będzie.
No ja myślę. Klappenschlagen.
Klapperschlange. Tak dobrze to czytam?
Klapperschlange.
Klapperschlange.
Jak będzie ten klaps w tyłek po niemiecku?
Nie chcesz tego wiedzieć. Nie chcesz tego myśleć.
Klappen, schlagen.
W dupę klep.
Dupen, klappen.
Puścisz sobie potem jakiś film po niemiecku o określonej treści, to będziesz wiedział.
Dodasz tutaj na tym. Na naszych czołach dodasz ten.
Na pomarańczowej platformie.
Dodasz napis tutaj na tym, jak jest.
Chyba na twoim.
Klappen, schlappen.
Na twoim.
Czekaj, bo idzie sobie mokewa.
Dobra.
Dobra, róbmy to.
Jemy to?
Smacznego.
Przyda się, no.
3, 2, 1, hop. Mhm. Ho, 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 ho.
Kwaśny.
On jest dziwny.
Ale taki kwaśny, takim innym kwasem.
Taki stłumiony, tak jak mówisz, jak za szybą. Jak lizanie cukierka przez papierek.
Fuj.
Albo
No, też.
Jaki kwaśny. To jest gorycz po prostu.
był kwaśny. Był, na początku był kwaśny.
Gorzki olej taki jakby.
Goryczkowy, ale też nie mocno gorzki. Dziwne.
Fuj.
Teraz czuję, dopiero teraz czuję, że zaczyna mi wyżerać lekko gardło.
No, po czasie.
No.
Po pół minuty.
W tym momencie. Zaczyna.
Ale jedliśmy mocniejsze sosy.
Tak.
Dzisiaj. On jest wyglądowo zły.
Smakowo patologiczny.
Oleisty, gorzkawy, kwaśnawy, ale tak wszystko w połączeniu bez sensu.
No.
Lekko czuję produkcję śliny.
Ja do sosu, który z założenia chcę, żeby był mocny, to chcę dodać jeszcze poza mocą jakieś smaki, jakieś walory smakowe. Tutaj nie ma żadnych walorów, tylko same minusy. Gorycz taka mineralna, taka jakby od soli. Taka gorzkość solna, taka wieliczkowa, tak jakbyś lizał kamień.
To wieliczkowa.
Ale soli tu dużo nie ma w porównaniu do poprzedniego, bo jest tylko 2,39. Ślinie się bardzo. Nie wiem, czy wy też.
Mi cieknie nos.
Niemniej cały czas mi się produkuje ślina. Co dziwne, bo on nie jest taki mocny aż. A czuję cały czas napływ śliny do gęby.
Mi uderzyło na niebie, nie na niebie, na podniebienie, niebie i idzie w kierunku zatokowym.
Na niebie.
Nie tyle stricte na gardło, co do góry.
Ja jeśli chodzi o moc, czuję głównie już tylko na wargach. Ale cały czas napływa mi ślina do gęby. Dość mocno muszę przełykać.
Dobra, już schodzi tak znacząco, że zastosowanie jakieś widzicie w nim?
Co tam? Co tam, Michale?
Wargi mnie pieką.
Hmm?
Wargi mnie pieką.
No mnie też najbardziej go czuję na wargach. Zastosowanie? No jakieś na pewno, ale
Ja go nie widzę w żadnym zastosowaniu.
w większym daniu, w niedużej ilości, żeby smaku nie zepsuć.
Ja go nie polecam do niczego. Nie.
No, może tak.
Ale tym nie da się nie zepsuć smaku.
Bo to nie ma smaku.
Bo to jest tak jak ten ogon.
Niedobre.
No jest niedobra.
To tak po prostu wzięli losowy miks składników, wrzucili i a coś tam wyjdzie.
I go zabili.
I nie wyszło.
No.
No tak, bo tu owoca nie czuć żadnego.
A była obiecująca marchewka, papaja, marakuja, ananas i nie ma nic z tego.
A czuć tylko habanero i ekstrakt.
I ocet.
I ocet.
No. No cóż, ja nie polecam. Tomek?
Ja bym polecił mimo wszystko.
Natomiast tak jak mówię, no w niewielkich ilościach do czegoś.
Albo padliny z jelenia.
<laughs> Do padliny.
Z jelenia.
Także tak. Jeśli jeszcze jest, to cenę będzie biegu macie gdzieś tu. Jeśli jedliście, to oczywiście dajecie znać w komentarzach.
Dajcie znać w komentarzach.
No co, odpoczniemy po tym sosie i prawdopodobnie nagramy dla Was jeszcze jeden w tej sesji nagrywkowej.
Tak.
Także wyczekujcie. A tymczasem
Na razie, cześć.
zwijamy.